Tak, kochani, to jest ciekawostka, bo tu takie kawałki pękniętego plastiku wypadają. Tak jakby się coś tam zmęczyło. Tak jakby te kawałki plastiku odpękły, bo na początku, jak tam wiertarkę otwierałem, to ona bardzo łagodnie się wyszła z tego, ten silnik bardzo łagodnie wyszedł sobie z tej przekładni. Ale tutaj, o, jakieś kawałki plastiku są. I ciekawi mnie to, kochani, skąd one pochodzą. Coś się jakby kruszyło, tylko z której strony i gdzie. Chyba to z silnika idzie, wiecie? Te kawałki plastiku od silnika odchodzą. To by świadczyło, że trzeba silnik chyba zmienić. Coś mi się tak zdaje. Bo to z tylnej części silnika, jak go tak trzymałem, to w ręku miałem kolejne odłamki plastiku. To by oznaczało, że tam coś w silniku się złożyło. Zobaczmy ten silnik od tej strony, jak on wygląda w ogóle. No to wygląda wszystko dobrze.
Natomiast brytyjski pierwszy lord admiralicji Winston Churchill zaczął pracę nad planami związanymi z Norwegią już poprzedniej jesieni. Jego najnowszy plan składał się z dwóch etapów. Pierwszy z nich, operacja Wilfred, dotyczył postawienia min na norweskich wodach terytorialnych. Brytyjska marynarka postanowiła zaminować te wody, żeby wypchnąć statki z rudą na pełne morze, gdzie mogłaby je zniszczyć.
Wygląda na to, że to chyba wirnik się zaczął kończyć. Bo te kawałki silnika, te kawałki plastiku wypadły sobie z tych z tych, jak to się nazywa, kanałów wentylacyjnych. To by świadczyło o tym, że kruszy się plastik od środka w wirniku. I stąd taki dziwny dźwięk, jak widzieliście na wcześniejszych filmach, jak pokazywałem. Ale zaraz zobaczymy jeszcze. Tak, tu patrzymy na przekładnię. No, te pierwsze tryby widać, że są takie suche. A tam dalej,
Ale nie miały one większego
no dźwięk.
Już je znali.
Pierwsze niemieckie okręty wypłynęły ku Norwegii w kwietniu 1940 roku. Całą operacją dowodził generał Nikolaus.
No, trudno powiedzieć, ale trzeba i tak zmienić ten smar w przekładni, biorąc pod uwagę dźwięk, jaki był wydzielany. Z kolei włączę silnik na pusto, bo coś mi się wydaje, że to ten silnik chyba się tutaj tam z tego rozsypuje na wirniku, bo te kawałki plastiku wyleciały właśnie od tych wentylatorów, od tych kanałów wentylacyjnych w silniku. To by wyglądało na to, że kruszy się na wirniku izolacja plastikowa. I stąd taki dziwny dźwięk, który się kojarzył z suchą przekładnią. To krótko mówiąc się rozsypuje po prostu wirnik w środku. Bo te plastikowe elementy, w którym on jest zrobiony, po prostu odpadają. Zaraz zobaczymy, jak na pusto chodzi. Przetrę go i zaraz zobaczymy. Tak, pokażę wam. Tutaj złapałem zaciskiem zabezpieczenie podłączenia akumulatora z tym, jak to się nazywa, z tym połączeniem, no, z gniazdem zasilającym. O. Dobra, i spójrzcie, jak to wygląda. Ten dźwięk, który kojarzył się z przekładnią, kochani, pochodzi z tutaj, z łożyska. O. Zaraz lepiej to pokażę.
Jakieś kawałki plastiku z początku wyleciały, nie wiedziałem skąd. Okazało się, że one wyleciały przez, tak jak to się nazywa, przez kanały wentylacyjne w silniku. To są kanały, właśnie jak go trzymałem w ręku, to kilka miałem przyklejonych do rąk, bo wypadły po prostu, a część po prostu tak wyleciała. Na dzień dobry. No i tam jakieś kawałki plastiku w takiej oto formie po prostu się odłączyły. No i dźwięk jest taki, jakby właśnie albo przekładnia, albo łożysko w tym silniku padło, ale to dlaczego te kawałki plastiku wypadły z kanałów wentylacyjnych silnika? No to jest zagadka. Mógłbym tam spojrzeć, ale może trudno jest mi powiedzieć, czy bym umiał to taki silnik ponownie złożyć, bo on tutaj jest tak zaciśnięty z czterech stron. No ale wygląda na to, że tam w środku, o jak widzicie,
Kiedy chodziło o żołnierzy, broń i amunicję,
wiecie co, kochani, to co wyleciało, to są łopatki chłodzące silnik w środku. Pokruszyły się po prostu. Plastik wentylatora, który znajduje się w środku na wirniku, po prostu pokruszył się. No i ten silnik praktycznie nie ma chłodzenia i tu łożysko po prostu zaczęło już dawać znać, że się wyrabia. Że nie wiem, co tym myśleć, ale wydaje mi się, że tu się nie da nic zrobić, bo łopatki wentylacyjne się po prostu tu posypały. To spowodowało nagrzanie łożyska, które daje znać. Zaraz wezmę go w imadełko, żeby pokazać to lepiej. No spójrzcie, kochani, tak to wygląda. Teraz lepiej to będzie można usłyszeć, bo w ręku troszkę się tłumiły te dźwięki. Oczywiście jest w gumie, nie? Ale to już będzie mniej więcej no coś takiego jak w oryginale, jak w obudowie.
No jak widać, to bardzo słychać łożysko. O. I tam po prostu te łopatki się posypały. Jeszcze parę ich jest, ale już część ich po prostu powypadała. No i myślę, że jak już ją składać, to lepiej to już na nowym silniku. Tak widać, że wyleciały 5 łopatek. No, to są te blaszki, które właśnie chłodzą ten silnik. Ich już tu nie ma. Jak włączam silnik, to nie czuć nawet za bardzo powiewu. Nie czuć powiewu. A normalnie jak się włącza silnik, to ten powiew czuć, taki pęd powietrza, który powinien wylatywać tymi kanałami. A tu już praktycznie nie czuć żadnego powietrza. Że po prostu już ten silnik nie ma chłodzenia, można powiedzieć. Stracił 5 łopatek chłodzących. No i po prostu to, co tu widzimy, to jest po prostu te części, od których one po prostu się dorwały. Że musiały być, no niestety, z bardzo słabego plastiku wykonane, skoro doszło do czegoś takiego, coś co nikt by nie pomyślał, że coś takiego może być możliwe, to tu doszło do czegoś takiego. Ale podejrzewam, że tak ten wierciłem na udarze, to ona dostawała gorące powietrze. Tak około 10 razy wierciłem na udarze i podejrzewam, że dostawała gorącego powietrza, ale też jest... To jest chyba jednak kiepski silnik, bo mój brat bardzo dużo wiercił na udarze też tą wiertarką. I nie było takiego przypadku, żeby tam łopatki od silnika się pokruszyły.
Bo jak ją otwierałem wtedy, to nie widziałem już żadnych łopatek, blaszek plastikowych od silnika. A tu widać, kurde, 5 wyleciało. To było akurat 5 łopatek, które no, chłodziło ten cały silnik. Tam może jest ze dwie łopatki, które jeszcze nie odleciały. Powoli wezmę tak. Ja powiem wam lepiej. To śmigiełko chłodzące, od którego te łopatki odleciały, to one wytwarza ten dźwięk, że łożysko jest prawdopodobnie w porządku, tylko że ten korpus, do którego te łopatki były przytwierdzone, odłączył się od wirnika i on tak sobie lata góra-dół. On powinien sztywno być, nie? Nie powinien się tam ruszać. W tym sensie, że góra-dół. Jak delikatnie zwiększam obroty, to on lata sobie. On powinien być sztywno do wirnika przytwierdzony. I on wytwarza ten cały dźwięk. I nie czuć w ogóle żadnego powiewu wiatru. Że silnik jest w porządku, łożyska są w porządku, ale wentylator, który chłodzi silnik, po prostu pokruszył się i się odłączył od wirnika. W tym sensie, że on po prostu tak lata sobie po tym wirniku. I wytwarza stąd taki dźwięk grzechoczący. Tak jak grzechotka lata, zauważyliście? Spójrzcie.
Że silnik jest jak najbardziej w porządku, tylko że trzeba go zrobić. Może da się go zrobić, a w międzyczasie kupię nowy, a tu będę starał się go otworzyć, bo tutaj on ma tak, takie, tu widzicie, takie tutaj zaciski. Można te zaciski delikatnie odgiąć i wtedy wyjdzie ten korpus. I wtedy co by zostało? Szkoda, że stary silnik wyrzuciłem na złom. Tylko stary silnik był spalony, nie? Był spalony, bo tam mój brat no po prostu przez pomyłkę jakoś zatkał otwory wentylacyjne i się spalił. Trudno powiedzieć, czy te łopatki się nie stopiły w tym starym silniku, ale może da się kupić taki element albo zrobić na drukarce 3D. Można takie coś zrobić z odpowiedniego plastiku. No i będzie silnik dobry. Tak rozważam czasami taką opcję, czy nie kupić drukarki 3D. Już takie coś można byłoby zrobić, tylko oczywiście trzeba wiedzieć, z jakiego plastiku, bo to też musi być odpowiedni plastik, żeby zrobić taki wentylator. No, trzeba byłoby mieć oczywiście wzór wentylatora oryginalnego, żeby na tej podstawie wymiary złapać całego wentylatora, to znaczy ten cały okrąg i te łopatki i średnicę wewnętrzną i go, no właśnie, trzeba go jakoś nacisnąć, albo wkleić klejem, który jest odporny na temperaturę, to trzeba byłoby kupić klej i wydrukować na drukarce 3D, używając odpowiedniego plastiku do zrobienia wentylatora. Normalnie się pokruszył, łopatki się poodrywały, a korpus wentylatora lata po prostu po silniku od góry do dołu. No i następna taka specyficzna, podstawowa rzecz, to każdy silnik przez kanały wentylacyjne, jak wiecie, wypuszcza te powietrze. A tu powietrza nie ma. To i tak mocny ten silnik jest, że jeszcze się nie spalił.
Ale ja właśnie jak zauważyłem dziwny dźwięk, to stwierdziłem, że to pewnie przekładnia. Chociaż byłem zdziwiony, bo dokładnie rok temu ją smarowałem, dałem jej nowego smaru i byłem zdziwiony, że już po 10 wierceniach w udarze ten smar się by wyczerpał. Ale tak myślałem, bo dźwięk to mówił, że głośno jest, że pewnie przekładnia. A to nie przekładnia, tylko wentylator silnika latał po wirniku. Że w tym momencie, kiedy on puścił, już nie trzymał się wirnika, tylko latał góra-dół, to w tym momencie uderzał tymi łopatkami i dlatego one zaczęły pękać. I dlatego się tak tu wysypały. Ale będę trzymał te łopatki, bo gdybym na przykład na drukarce 3D spróbował wydrukować taki wentylator do tego silnika, to by było bardzo pomocne właśnie wziąć wymiary tych łopatek, bo to muszą być takie jak te, że te łopatki będę trzymał w razie, gdybym zdecydował się to zrobić drukarką 3D, tylko to jest takie bardzo malutkie, że nie wiem, czy drukarka 3D byłaby w stanie taki malutki wentylatorek wydrukować. Bo to też musi być odpowiednia głowica drukująca do mikro, do bardzo malutkich elementów. I jest sęk w tym. Sęk w tym jest po prostu, że trudno powiedzieć, to musiałaby być specjalna drukarka 3D, która byłaby w stanie tak szczegółowo i tak malutki wentylatorek wydrukować. I to musiałby być wentylator oczywiście w całym kawałku, nie doklejany kawałkami, tylko w całym kawałku, że trudno jest powiedzieć, czy taka podstawowa drukarka 3D dałaby radę wydrukować taki wentylator. To chyba te drukarki, które znamy, chyba tak precyzyjnego wentylatora nie byłaby w stanie wydrukować. I to jeszcze musi być odpowiedni plastik, no nie? Jaka temperatura może przechodzić przez ten wentylator w silniku? Tak podejrzewam, że nie więcej jak 40 stopni może. Tak 40 parę, tak coś koło tego, bo sam silnik przy pracy też się rozgrzewa, jak się wierci, nie? Ale jaka to może być temperatura? Podejrzewam, stawiam tak na jakieś 40 stopni. To taki plastik, który jest drukowany przez drukarkę 3D, w jakiej temperaturze że on się rozpuszcza.
Podejrzewam, że koło 90 stopni. To może być dobry ten plastik. Bo ten silnik nie osiągnie 90 stopni, bo on by po prostu ducha wyzionął, gdyby tyle osiągnął, że jego maksymalna temperatura to jest pewnie 40 stopni, nie większa. Że więc można spróbować drukarką 3D, tylko jeszcze powstaje pytanie, czy drukarka 3D będzie w stanie tak malutki, precyzyjny element wydrukować. Czy ta głowica, która wypuszcza ten plastik, jest w stanie tak bardzo malutki, szczegółowy wentylatorek wydrukować. Jakby ktoś wiedział ktoś z Państwa, czy jest to możliwe zrobić drukarką 3D, to zgłoszę się jako pierwszy klient u kogoś z Państwa, ktoś z Państwa mógł po prostu dla mnie coś takiego zrobić. Zamierzam kupić w ogóle drukarkę 3D, ale tak się zastanawiam, czy ona będzie więcej stała, czy ona będzie używana. Bo sporadycznie myślę, że bym używał drukarki 3D. Bardzo rzadko. Ale się zastanawiam właśnie, tak od jakiegoś czasu tak rozmyślam nad tym. Bo tak jak teraz by się mogła przydać. Tylko oczywiście, czy drukarka 3D będzie w stanie coś tak malutkiego, precyzyjnego wydrukować. No. No dobra, kochani, tu już sprawa się wyjaśniła. Przekładni nie trzeba otwierać, bo jest w porządku. Można najwyżej ją tu w środku wyczyścić. Ja natomiast zamówię silnik za jakiś czas. No i kochani, po prostu zainstaluję nowy silnik i tyle. Tylko że teraz myślę, żeby upewnić się, jak z silnikami jest, bo skoro tu doszło do rozsypania się wentylatora w silniku, to więc, kochani, co tu można o tym myśleć? Czy to jest jeden przypadek na 100, czy po prostu są różne silniki, po prostu, że z lepszego plastiku, czy gorszego, lepszej kategorii, gorszej kategorii. No po prostu trudno jest powiedzieć, kochani, co o tym myśleć. Z tego co znam, to nikt w ogóle takich się robót nie podejmuje, jak po prostu coś pada, to się wywala i nowym kupuje, ale ja taki jestem, że lubię po prostu coś naprawić i się cieszyć dalej. No, tylko że właśnie no tu jest taka zagadka. Czy nie trafię znów na taki silnik, który zacznie się rozsypywać w środku? Znaczy, silnik w porządku, ale wentylator się sypie. No. Z takim bez wentylatora też można powiercić, ale to już jest wtedy całkowite przekreślenie silnika. No. Że więc, kochani, Będę się zastanawiał, jaki silnik kupić, czy jest możliwość wyboru między silnikami. Bez znaczenia już jaka cena jest, ale kupić po prostu taki, no, może być nawet 3 razy droższy, ale żeby się nie rozsypywał w środku. No. Taka wiertarka 360 zł kosztuje. Lepszy silnik może być dokładnie w tej cenie. Ale jak już mówiłem, jest wielka przyjemność zrobić coś i korzystać dalej. Skoro przekładnia jest w porządku, to szkoda po prostu, nie? No dobra. Będziemy myśleć. To zostawię sobie temat na luzie oczywiście. Jaki silnik wybrać, może kogoś się poradzę, czy jak tam, nie wiem. Się zastanawiam, no. Bo akurat to jest taka niska półka, jeśli chodzi o akcesoria narzędzi. Że może nie być łatwo. Mogę po prostu trafić na droższy silnik, a będzie taki sam jak ten. Ale chyba zaryzykuję, no. Zaryzykuję, jeszcze zbadam temat, no. No to hejka, kochani, pa.